osiemnastego listopada w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer cztery w Bełchatowie odbyło się rozstrzygnięcie konkursu A B C bezpieczeństwa na drodze młodego kierowcy.
Janusz Kuśmierek, prezes Stowarzyszenia Ośrodków Szkolenia Kierowców i Instruktorów Regionu Piotrkowskiego.
Skąd pomysł na organizację konkursu i jakie są wymagania?
Pomysł, pomysł się wziął z tego, że chciałem ruszyć środowisko nasze bełchatowskie, właśnie uczniów szkół ponadgimnazjalnych, zainteresować problematyką bezpieczeństwa ruchu drogowego. No niestety w tej grupie wiekowej jest bardzo wielu sprawców i tych tragicznych wypadków, gdzie są zabici i ranni, więc myślę, że to bezpieczeństwo dzięki temu cokolwiek się poprawi. No poza tym chodzi też o promocję dobrego szkolenia, dobrych szkół jazdy. Tak żeby myślę, że te szkoły dzięki tej imprezie poprawiają jakość szkolenia. Rywalizują tutaj o, o kursanta, jak widać, w sposób jak najbardziej dopuszczalny, czyli nie jakimiś hasłami, które nie mają nic wspólnego z dobrą marką szkoły, ale rzeczywiście przedstawiają swoją ofertę. No i później szkoląc tych laureatów mogą również wykazać się swoimi możliwościami.
Co babcia tak dzierga, na miłość boską?
Gruby sweter dla ciebie.
No ale ja wszędzie, babciu, jeżdżę samochodem, babciu.
Jak opon nie zmienisz, będzie jak znalazł. <laughs>
Przygotuj się do sezonu i odwiedź serwis Renault. Opony zimowe już od stu pięćdziesięciu dziewięciu złotych, a kontrola zimowa już od złotówki. Szczegóły w serwisach. Renault. W dobrych rękach, w dobrej cenie.
Autoryzowany serwis Renault Sajewicz w Bełchatowie przy ulicy Ustronie dwanaście zaprasza od poniedziałku do piątku w godzinach dziewiąta siedemnasta oraz w soboty od godziny dziewiątej do czternastej. Zjedz smaczny obiad w domu rzemiosła. Zestaw obiadowy, zupa i drugie danie w cenie siedmiu złotych. Oferujemy dowóz na terenie Bełchatowa. Polecamy catering weselny i bankietowy. Firma cateringowa Krzysztof Maziarz zaprasza.
Ale przede wszystkim sukces jest taki, że ci ludzie dzisiaj, rzeczywiście pytałem ich na sali głośno, wspólnie odpowiadaliśmy na pytania i widzę, że znaczna jest różnica już w poziomie wiedzy wobec tego, co, co było na, na eliminacjach. Może odpowiadali z uśmiechem, pewnie. Oczywiście jeżeli chodzi o laureatów, tutaj była taka sytuacja, że były to osoby, które uzyskały taką samą ilość punktów, więc była dogrywka i w tej dogrywce też zauważyłem, że naprawdę reprezentują wysoki poziom wiedzy z przepisów ruchu drogowego. Myślę, że sobie poradzą doskonale już na kursie, będą tymi jednostkami, liderami w swoich grupach na kursie.
A kto układa pytania do testu?
Zestawy pytań układam ja, chociaż nie ukrywam, że korzystam z bazy, jaką w ofercie jedna z firm przedstawia dla szkół jazdy, ale zestawy są układane przeze mnie.
Zachęcamy zawsze uczniów szkół ponadgimnazjalnych z terenu powiatu bełchatowskiego do uczestnictwa w tym konkursie, bo wiemy, że poprzez takie konkursy również podnosi się poziom bezpieczeństwa na polskich drogach. Starostwo co roku funduje nagrodę dla laureata pierwszego miejsca. Ostatnio jest to nawigacja, także myślę, że również jest to nagroda, która zachęca do udziału. W tym roku była to trzecia edycja konkursu. Konkurs wymyśliliśmy trzy lata temu z panem prezesem Kuśmierkiem. Udało się go rozpropagować w ten sposób, że stało z nim się tradycją i mam nadzieję, że ta tradycja nie zniknie.
W teście finałowym wszyscy uzyskaliście po dwadzieścia dziewięć punktów, co przesądziło o wygranej.
Dogrywka, na której było pięć pytań, na które, tak nie, na które musieliśmy odpowiedzieć. Pytanie ruchu drogowego.
A jak przygotowywałeś się do konkursu?
Przygotowywałem się, to znaczy raczej wiedzę na bieżąco starałem zdobywać. Przygotowania trwały dosyć długo, około dwóch tygodni. Dla mnie akurat test nie był trudny, ale też jednocześnie nie był łatwy. Poziom był zbliżony bardzo do testów na prawo jazdy.
I kiedy rozpoczniesz naukę kursu jazdy?
Od maja prawdopodobnie.
Stres przed klasówką, a do tego straszą maturą? Centrum Edukacyjne Galileusz zaprasza na korepetycje. Język polski, język angielski, matematyka, biologia, chemia, geografia, W O S. Przygotujemy Cię również do poziomu rozszerzonego. Przyjdź, Galileusz czeka. Szkoła dla dorosłych Lider zaprasza do Liceum Ogólnokształcącego i szkół policealnych. Skorzystaj z możliwości kształcenia za darmo i zdobądź zawód opiekuna medycznego. Na pozostałych kierunkach, takich jak technik administracji czy technik B H P, pierwszy semestr gratis. Osiedle Przytorze, ulica Słowackiego osiem, budynek Szkoły Podstawowej numer trzynaście.
Pomysł jest taki, żeby młodzież troszeczkę wciągnąć już wcześniej, przygotowa- żeby się przygotowywali do poznania części, no na początek teoretycznej, bo to, to ta część teoretyczną na razie wymyśliliśmy. No i to jest taką częścią przygotowań do kursu, zachętą przy okazji. No i ogólne takie pogadanki to już przy okazji konkursu.
Czy dużo jest chętnych i kto układa pytania do takiego testu?
Chętnych w tym roku było zainteresowanie duże, ponieważ jeździliśmy też po, ja jeździłem po eliminacjach również. Pytania no, nie wymyślaliśmy sami, żeby nie było jakichś tam podejrzeń, tylko po prostu są to pytania egzaminacyjne z egzaminu państwowego. Dzisiejsze są nagrody dosyć ciekawe, ponieważ pierwsze miejsce to jest yy, darmowy kurs na prawo jazdy. No już mogę zdradzić, bo już oficjalnie wszyscy wiedzą, że jest to od starosty nawigacja. Drugie miejsce jest tylko dwadzieścia pięć procent odpłatności za prawo jazdy i trzecie pięćdziesiąt procent. Poza tym każda osoba, która brała udział w dzisiejszym finale, dostaje bon na sto złotych.
Czy pytania były trudne?
No tak, można powiedzieć, że trudne. Jak jeżeli ktoś rozwiązywał testy, no to dla niego były łatwiejsze, ale jeżeli ktoś tak mało się tym interesował, no to trudne były.
I porównując do tego pierwszego etapu, to uważasz, że ten był trudniejszy?
Porównując do pierwszego, wydaje mi się, że, że tak na takiej samej, na, na równi jest, jak te pytania były.
A czy pytania były wam wcześniej dane do nauki, czy nie wiedziałeś, co będzie na testach?
Nie, nie wiedziałem, co będzie na testach, ale no można było rozwiązywać sobie na internecie różne testy, więc wtedy by... No praktycznie takie same pytania wszędzie są.
I czułbyś się teraz pewniej przed kierownicą po, po rozwiązaniu testu?
Myślę, że tak, bo dużo właśnie nauczyły mnie te pytania, na, na przykład niektóre to mnie e, zdziwiły, bo nie wiedziałem, myślałem, że zupełnie inaczej, no, inna odpowiedź jest.
Takie średnie były pytania, ale na nie wszystkie odpowiedziałem.
Jak się przygotowywałeś?
Rozwiązywałem testy.
I jakbyś miał już teraz iść na kurs, czułbyś się pewniej po rozwiązaniu tego testu? Czy masz jakieś obawy przed jazdami?
Znaczy na pewno czułem się pewniej, bo już większość teorii znam, bo się przygotowałem trochę.
No, nie było w sumie aż tak trudno, choć niektóre pytania były podchwytliwe, także można było się pomylić.
I porównując go z wcześniejszym etapem, był dużo trudniejszy?
Ehm, Niedużo, ale było więcej pytań, więc no było inaczej.
I teraz jakbyś miał rozpocząć jazdy, czułbyś się pewniej przed kierownicą, znając przepisy ruchu drogowego?
Może odrobinkę.
A kiedy rozpoczniesz kurs?
No, dopiero w marcu. Wtedy zaczynam.
Szczerze mówiąc, nie był trudny, ale niektóre pytania sprawiały kłopot, były podchwytliwe.
A jak się przygotowywałaś?
E, tak, pomagał mi tata, e, rozwiązywałam testy.
A kiedy rozpoczniesz kurs?
E, jak najszybciej.
Catering wigilijny dla firm i biur oraz zamówienia indywidualne. Potrawy postne, gorące i zimne. Pierwsze i drugie dania. Duży wybór ryb. Przystawki, sałatki, ciasta. Bogata oferta, niepowtarzalny smak, atrakcyjne ceny. Centrum Gastronomiczne Kubuś zaprasza. Profesjonalna i wykwalifikowana kadra instruktorów. Trening dobierany do potrzeb i możliwości. Zajęcia skierowane do wszystkich grup wiekowych. Zumba, step, aerobik, zdrowy kręgosłup, joga, tabata. Treningi personalne i dietetyka. Fitness and Dance Studio czeka również na Ciebie.
Staramy się jak co roku brać udział w takich imprezach, żeby podnosić wiedzę przede wszystkim młodzieży, jeżeli chodzi o przepisy prawa o ruchu drogowym, zachowanie się na drodze. Mamy nadzieję, że będzie to dalej organizowane, że ta świadomość młodzieży się będzie podnosić. Stąd też fundujemy główną nagrodę, kurs dla pierwszej osoby. Cały kurs. Mamy nadzieję, tak jak powiedziałem wcześniej, że będzie to przynosiło efekty, że będzie coraz lepiej na drogach, że będzie ta młodzież lepiej wyedukowana.
I stąd cały pomysł, stąd, stąd nasz udział.
Czy dużo jest chętnych i jakie są wymagania?
To znaczy przed głównym, głównym wymogiem to jest oczywiście znajomość, znajomość przepisów, zainteresowanie motoryzacją, zainteresowanie bezpieczeństwem w ruchu drogowym. Czy jest dużo chętnych? Myślę, że jest, jest, jest dużo chętnych. W tym roku dwieście, dwieście osób. Mamy nadzieję, że będzie to z każdym rokiem coraz więcej.
Celem konkursu na pewno jest poprawa świadomości wśród tej młodzieży przepisów ruchu drogowego, tak? E, pytania. Pytania układają specjaliści, tak aby sprawdzić tą wiedzę tych młodych osób. No i myślę, że to jest bardzo dobra inicjatywa.
Jak przygotowywałeś się do konkursu?
Dobrze.
<laughs> To znaczy rozwiązywałeś testy?
Yy, Można tak powiedzieć, że nie.
A uważasz, że te, test był trudny?
Tak.
Ile pytań było do rozwiązania?
trzydzieści, trzydzieści dwa.
W jakim czasie trzeba było rozwiązać test?
Pół godziny.
I czułbyś się teraz pewniej przed kierownicą, znając przepisy ruchu drogowego?
Tego jeszcze nie wiem.
Jak oceniasz poziom konkursu?
No myślę, że był w miarę łatwy.
Kiedy rozpoczniesz kurs?
Jeszcze nie wiem, może za dwa trzy miesiące, zobaczymy jeszcze.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału, a jeśli Ci się podobało, powiedz o tym znajomym.